Słuchajcie, ostatnio na sesjach bardzo często i bardzo mocno przewija się temat mamy. Dlaczego energia rodu matki, dlaczego energia waszych mam jest tak bardzo ważna dla was? Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że wy jesteście kulą opartą na dwóch filarach. Lewy filar to jest wasza mama, a prawy filar to jest wasz tata. Energia rodu żeńskiego i męskiego, waszej mamy i waszego taty, powinna pchać was do przodu. Wszystkie potencjały, które od nich zabraliście, ta energia powinna wypychać was do przodu. Już nie będę wchodziła tutaj w rody, co też jest ważne, aby energia w ogóle obu rodów była dla was korzystna i aby tam oczyścić wszystko, aby ta energia mogła bez przeszkód pchać was do przodu i abyście mogli zaczerpnąć wszystkie potencjały z rodu mamy i z rodu taty. Bo dzisiaj skupimy się na energii mamy. Pomijam również energię taty, która jest równie ważna, bo to jest drugie wasze 50%. Ale skupiając się na energii mamy. Jeżeli ta energia z jakiegokolwiek powodu, powód jest nieważny, nie działa, wy nie akceptujecie tych wszystkich części siebie, czyli połowy siebie, która pochodzi od waszej mamy, to zobaczcie, że kula będzie przechylać się na lewą stronę, dlatego że lewy filar niestety będzie uszkodzony. I tutaj, moje drogie, to nie chodzi o to, że jeżeli wy się nie dogadujecie ze swoją mamą, to nagle macie się w ogóle stać swoimi najlepszymi przyjaciółkami, nie? To w ogóle kompletnie nie o to chodzi. Aczkolwiek zdarzały się też takie przypadki, że po przepracowaniu energii mamy i połączeniu się z nią, bardzo często następuje poprawa w ogóle tych relacji. Ale od czego tutaj, kochane, zacząć? No zaczynamy zawsze od siebie, czyli nie lecimy do naszych mam i nie wykładamy im, co zrobiły źle, w którym momencie ty się poczułaś tak, siak i tak dalej. Nie, to zostawiamy sobie na nigdy, ale musimy zacząć od pracy w sobie, w waszym sercu i tutaj uzdrowić to wszystko. Bo pamiętajmy, że nasze mamy bardzo często w tamtych okresach były bardzo młodymi kobietami, które nie miały jeszcze doświadczenia w wychowywaniu dzieci. Jeżeli jeszcze jesteście pierwszymi dziećmi, to już w ogóle tutaj był hardcore, dlatego że w tamtych czasach nie było mediów społecznościowych, nie było takich poradników jak teraz. To wszystko nasze mamy uczyły się same i pamiętajmy, że one chciały dla nas jak najlepiej. I chciały jak najlepiej nas wychować, ale nie miały żadnych porad, nie miały żadnego doświadczenia w tym, więc wychowywały nas w taki sposób, w jaki umiały. I my teraz na przestrzeni tych wszystkich lat widzimy te wszystkie błędy, które one popełniały. Ale pamiętajmy, że jesteśmy też w tym okresie naszego życia, mamy różne osiągnięcia, mamy teraz również swoje niekiedy dzieci, tak? I nie doszlibyśmy do tego, co mamy teraz, właśnie gdyby nasze mamy nie były takie, jakie były. Pamiętajmy też, że dusza przychodzi tutaj, wybierając sobie matkę. Ona ją śledzi niekiedy nawet kilka miesięcy przed porodem. Dlatego my na przykład na sesjach Kronika Akaszy możemy połączyć się, jeżeli starasz się o dziecko, już z duszą twojego dziecka, bo ono już jest w swoim polu, ono już krąży. Ono czeka już na dobry moment, aby wejść, aby się zagnieździć. A czasami dusza wchodzi nawet i po porodzie dopiero, ale cały czas krąży wokół matki i wokół tego ciała, w które ma się dograć. Więc ty, schodząc tutaj, obserwowałeś już swoją mamę kilka miesięcy. Miałam tutaj też taki przypadek dziewczynki, która mając kilka lat powiedziała wprost: mamo, ja cię słyszałam po twoim głosie, ja już cię tutaj obserwowałam, ja już patrzyłam, co ty tutaj robisz i ja się już zastanawiałam, czy tu przyjść, czy nie. Kilkuletnie dzieci. Zapytajcie się swoje dzieci, dlaczego wybrały was jako mamy. Jeżeli mają do 5 lat, to one jeszcze to będą pamiętać, one jeszcze udzielą wam takiej odpowiedzi i możecie mi tutaj na dole w komentarzach napisać, co wam odpowiedziały. Będziecie zaskoczone. Naprawdę. Więc pomyślcie sobie tak, sama wybrałam tą mamę. Wiedziałam, jaka ona jest. Znałam jej całą ścieżkę życiową. Tak? Wiedziałam, jakie ma potencjały, wiedziałam, jakie ma wady, a mimo to tutaj zeszłam do niej. Chciałam ją odczuć, jak to będzie, kiedy ja będę jej córką albo synem, a ona będzie moją mamą. Więc nie mogę mieć do niej pretensji, że mnie w ten sposób wychowała, bo ja dobrze wiedziałam, w jaki sposób ona mnie wychowa. I dobrze wiedziałam też, po co przychodzę. Moja mama była nauczycielką, więc, inaczej jest nauczycielką, przepraszam. Więc przekazała mi wszystkie możliwe potencjały, które powodują, że mogę nauczać i prowadzić kursy. I robię to świetnie. I mam bardzo duże grono ludzi, którzy do mnie przychodzą. Moja babcia, mama mojej mamy, również była nauczycielką. I zobaczcie, jaki potencjał tutaj z rodu zaciągnęłam. Więc zastanówcie się, jaki wy potencjał od swojej mamy pobraliście i zacznijcie od tego.
Bo to, że tam przepracujecie, co tam wam mama zrobiła, czego wam mama nie zrobiła, to oczywiście wszystko jest do zrobienia, to jest wszystko do oczyszczenia, to jest wszystko do przeprogramowania. To słuchajcie, nie ma problemu żadnego. Tylko trzeba chcieć. A dlaczego macie chcieć? No właśnie dlatego, że wasz lewy filar jest krzywy i trzeba go podnieść. A żeby go podnieść, musimy wejść w energię matki, musimy się z nią połączyć, musimy od niej zassać wszystko to, co najlepsze. To po co tutaj zeszliśmy? Bo przecież my nie zeszliśmy tylko po to, co najgorsze, tak? Bo my w naszym umyśle odtwarzamy w kółko to, co najgorsze związane z naszą mamą i powielamy to i utrwalamy to ciągle w naszym mózgu. To należy puścić, to można bardzo szybko przeprogramować, to można oczyścić bez problemu. Natomiast to wasze zadanie jest, aby oczyścić to wszystko, przeprogramować, połączyć się z energią matki, zassać od niej wszystko to, co najlepsze, bo tutaj idzie do was energia kreacji. Matka to kreacja, matka to płodność, matka to obfitość, pieniądze, miłość, kierowanie również, opiekowanie się. Także słuchajcie, pomyślcie o tym, bo to jest bardzo ważny aspekt. No a potem, już jak przerobicie mamę, to zabieramy się za tatę. I jeszcze przydałoby się oczyszczenie rodowe z obu stron. I wtedy naprawdę poczujecie tą siłę, tą moc. Jeżeli macie problemy w finansach, jeżeli macie problemy w miłości, w obfitości, w opiekuńczości, w rodzinie, problemy rodzinne, to ja bym na waszym miejscu nie czekała, tylko już bym się za to zabrała. Już bym się za to zabrała. A jeżeli macie swoje dzieci, to teraz spójrzcie z perspektywy matki, jaką wy jesteście. Bo 50% to są wasze dzieci, a drugie 50% to jest ich tata. I pomyślcie sobie, że zabroniłyście dziecku cukierka i ono za 20 lat będzie w tej sprawie u osoby, która będzie oczyszczać go z tego. Także wybaczcie swoim mamom. Połączcie się z nimi. Bo pamiętajcie, że możecie zaciągnąć od nich wszystko to, co najlepsze. Bo to nie są tylko te złe rzeczy. To są również fantastyczne, wspaniałe rzeczy energetyczne, które możemy pociągnąć z rodu matki. Nie tylko od matki, ale od jej matki, od waszych babci. I tak dalej, i tak dalej, z całego, z całego rodu. Również męskiego od linii żeńskiej. Dlaczego? No bo mama jest przedstawicielką Swojego taty i swojej mamy. Czyli ciągniemy tutaj od dziadka od strony mamy i od babci od strony mamy. I od ich rodziców, i od ich, i od ich, i idzie cała, cała, cała pętelka. Więc zastanówcie się, kim był twój dziadek, co robił, jakie miał zalety. Kim była babcia, jakie miała zalety. I prababcia, i praprababcia, i prapradziadek, i wasza mama. I zobaczcie, ile fantastycznych rzeczy możecie stamtąd pociągnąć. Chociażby naukę języków, jeżeli któreś bardzo dobrze umiało mówić w różnych językach. Obfitość, jeżeli ktoś był dobrym biznesmenem, dobrym menadżerem. Miłość, jeżeli mieli powodzenie w miłości. Tak? I to samo możemy pociągnąć z rodu taty, bo jeżeli u mamy tego nie było, to może było u taty i może warto zasięgnąć również tutaj od taty. No ale dzisiaj skupiamy się na mamie, a więc mam nadzieję, że rozjaśniłam Wam trochę. Jeżeli macie pytania jeszcze w tym zakresie, bo być może o czymś zapomniałam, to piszcie w komentarzach i oczywiście Wam na to odpowiem. Jeżeli macie priv pytania, też możecie do mnie napisać. Możecie pisać również do mnie na maila kluczdoduszy@gmail.com. Możecie pisać do mnie również na Facebooku Likayara Klucz do Podświadomości. Zapraszam Was serdecznie, jestem otwarta na dyskusje, na rozmowy i do zobaczenia. Pa!